5 grudnia w Ewangelickim Kościele Marii Panny w Legnicy odbył się koncert Misterium Salutis, niezwykłe połączenie chorału gregoriańskiego i współczesnych dźwięków organowych. Średniowieczne pieśni wykonał zespół Mulierum Schola Gregoriana Clamaverunt Iusti pod kierownictwem Michała Sławeckiego, a przy kontuarze 63-głosowych organów zasiadł znakomity organista, kompozytor i improwizator Maciej Zakrzewski. Organizatorem wydarzenia było Stowarzyszenie Clamaverunt Iusti we współpracy z Legnickim Centrum Kultury. Z uwagi na aktualną sytuację epidemiczną koncert zabrzmiał bez udziału publiczności, ale całość była transmitowana na żywo. Kto nie miał okazji śledzić transmisji na żywo, nadal może obejrzeć nagranie koncertu na kanale YouTube Legnickiego Centrum Kultury. Tymczasem zapraszamy na krótką relację.
Proszę powiedzieć coś więcej o dzisiejszym koncercie. Co to znaczy, że usłyszymy podczas tego koncertu oryginalne chorały gregoriańskie i co to znaczy, że te chorały wejdą w pewien dialog artystyczny ze współczesną muzyką organową?
Otóż to, że usłyszymy oryginalne chorały gregoriańskie, mieliśmy tutaj na myśli raczej to, że użyjemy oryginalnych wersji melodycznych, takich jak mamy nadzieję, badania, w których bierzemy udział, sytuują je w X-IX wieku. Natomiast jeśli chodzi o wykonanie tych utworów, to wcale nie jesteśmy pewni, czy one tak brzmiały. Wydaje nam się, że mogły tak brzmieć, to jest jedna z wielu hipotez. Pod tym względem to będzie bardzo oryginalne. A do drugiej części pytania odniosę się w ten sposób, że te utwory będą stanowiły tworzywo melodyczne, tworzywo artystyczne i tworzywo przede wszystkim motywiczne, z którego będzie korzystał organista improwizujący, pan Maciej Zakrzewski. Także na pewno usłyszymy połączenie tych melodii. Wytrawny słuchacz, wytrawny znawca śpiewu gregoriańskiego na pewno odnajdzie je wkomponowane w tkankę organową, a tkanka organowa będzie okraszona nutką współczesności, bo chcemy połączyć X wiek z XX wiekiem.
Przeciętny słuchacz słyszał taką nazwę jak chorał gregoriański, ale tak naprawdę mamy niewielkie pojęcie o tym, co to są chorały gregoriańskie. Jakby pan mógł powiedzieć o tym, jaka to jest forma muzyki i skąd na przykład wzięliście wersję z IX albo X wieku?
Więc chorał gregoriański to jest śpiew własny Kościoła rzymskokatolickiego. Śpiew własny to znaczy taki, którego Kościół używa w swojej liturgii. Zresztą jakbyśmy włączyli telewizor i oglądali transmisję z Bazyliki Świętego Piotra na przykład na Watykanie, we wszystkich liturgiach papieskich ten chorał gregoriański jest, bo on tam właśnie powstał. Mniej więcej w Rzymie. Skąd wzięliśmy te wersje melodyczne? Otóż te wersje melodyczne są efektem ponad 30-letnich badań. Całej grupy dwudziestu kilku badaczy to badało i odkrywało, dochodziło do tego i są wydane w 2017 roku drugi tom, w 2011 pierwszy tom. Publikacja nazywa się Graduale Novum, jest dostępna, oczywiście nie w Polsce, ale my przekraczamy granice, tak jak chorał gregoriański przekracza granice.
I mam jeszcze jedno pytanie. Ta forma muzyki kojarzy się wyłącznie z mężczyznami. Skąd taki pomysł, żeby zaangażować śpiewające do tego, żeby zaangażować do tego śpiewające kobiety?
Bo to wcale nie jest prawda, że chorał gregoriański wykonywali tylko mężczyźni. Zawsze jak prześledzimy historię, to były dwie gałęzie monastyczne. Benedyktyni, benedyktynki. Klaryski, franciszkanie. To zawsze szło równolegle. Jeżeli ojcowie benedyktyni odmawiali brewiarz, śpiewali na liturgii mszy świętej, co w tym czasie robiły siostry? No przecież nie milczały. Potwierdzeniem tego jest chociażby wybujała twórczość Hildegardy z Bingen, której nie wystarczały normalne, klasyczne, powiedzmy, kompozycje gregoriańskie. Sama była kompozytorką. Hildegardy dzisiaj nie będzie, ale chcemy zadać poniekąd kłam temu twierdzeniu, że panie nie śpiewają chorału. Śpiewają i sami państwo możecie się przekonać, jak wspaniale.
Znamy panią głównie jako prowadzącą, zresztą znakomicie, Legnickie Konwersatorium Organowe. Dzisiaj wystąpi pani w Kościele Mariackim podczas koncertu w zupełnie nowej roli, jako kobieta, która będzie wykonywała razem ze scholą chorały gregoriańskie. Wydaje mi się, że nie ma na świecie zbyt wielu kobiet, które śpiewają chorały gregoriańskie. Co się wydarzyło w pani życiu kiedyś, że zainteresowała się pani właśnie tą sztuką, tą muzyką? No i stało się to pani nie tylko hobby, ale też pracą.
Zespołów żeńskich śpiewających chorał, śpiew gregoriański jest troszeczkę wbrew pozorom i nawet w Polsce takie istnieją. A dla mnie jest to konsekwencja wykształcenia, ponieważ jestem z wykształcenia muzykologiem i teologiem, zajmuję się głównie muzyką sakralną, a śpiew gregoriański jako własny śpiew Kościoła i ten śpiew najbardziej mistyczny w swojej formie leży oczywiście u podstaw i u początków moich zainteresowań.
A gdyby to porównać do śpiewu w chórze, jakie są różnice?
Przede wszystkim forma i materia śpiewania jest troszkę inna, aczkolwiek jeżeli chodzi o taki aparat techniczny, ten śpiew jest, te sprawy techniczne są bardzo podobne i właściwie śpiewanie chorału pomaga w śpiewaniu późniejszej muzyki, w tym polifonii i także muzyki współczesnej, ponieważ pewne połączenia czy pewien sposób wykonywania śpiewu gregoriańskiego pomaga poradzić sobie z współczesnymi technikami wykonawczymi.
Czyli jest to wyzwanie na przykład dla osoby, która śpiewa w chórze. Czy pani by to na przykład polecała, jeżeli ktoś znajdzie takie miejsce, gdzie może kształcić chorał gregoriański? Czy jest to ciekawe wyzwanie dla solisty?
Jest to bardzo ciekawe wyzwanie i rzeczywiście jest to wyzwanie, bo to jest zupełnie inny sposób myślenia, inny sposób pracy z dźwiękiem, z warstwą muzyczną. Śpiew gregoriański pozbawiony jest odniesień rytmicznych. On jakby polega na tym, żeby proklamować Słowo Boże i wyzwolić się właśnie z tych ograniczeń rytmicznych. Muzyka późniejsza jest osadzona bardziej właśnie w rytmie, w tych wszystkich schematach, więc trzeba przestawić się na zupełnie inny sposób myślenia. I to jest ta trudność dla kogoś, kto jest wykształcony wyłącznie na późniejszej muzyce. Rzeczywiście jest to na początku bardzo trudno, żeby myśleć akcentem, myśleć słowem i przede wszystkim skupić się na treści, a nie tylko na tej wykonawczej warstwie muzycznej, chociaż ona jest bardzo ważna i bez niej nie można też w sposób właściwy tej treści i przekazać i Słowa Bożego właściwie proklamować.
Proszę powiedzieć, co usłyszymy w pana wykonaniu podczas dzisiejszego koncertu?
Będą to improwizacje na temat chorałów, które wykona schola. Będą to swobodne formy, w których będę wykorzystywał motywy wykonywane przez scholę, motywy z wybranych chorałów. Jedne będą bardziej rytmiczne, przyjmą pewnie formy tokatowe, inne będą bardziej spokojne, bardziej melancholijne. Wszystko będzie zależeć od klimatu i od tego, jak przeprowadzimy próbę, bo jeszcze jesteśmy przed próbą. Więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. To zawsze jest improwizacja fascynująca, jest właśnie zawsze ta praca na żywo, na żywym organizmie.
Czyli tak naprawdę do końca pan nie wie, co pan wykona podczas dzisiejszego koncertu, bo rozumiem, że wiele rzeczy podczas gry improwizatora po prostu rodzi się z muzyki, którą pan słyszy i potem przekłada ją na organy.
Tak jest. Oczywiście przy chorale jest to bardziej złożone, bo najpierw musiałem przejrzeć te nuty, które dostałem wczoraj, znaleźć jakiś idiom, jakiś charakterystyczny motyw, coś, co jest przykuwające. No i z drugiej strony też zwrócić uwagę na tekst, bo to ma ogromne znaczenie. Tekst słowny ma to ogromne znaczenie, prawda, bo będzie nam mówił o treści, więc to też ta improwizacja powinna nawiązać do treści, którą usłyszymy.
Uchodzi pan za jednego z najwybitniejszych improwizatorów młodego pokolenia w Polsce. Mam wrażenie, że niezbyt wielu organistów improwizuje do chorału gregoriańskiego. Skąd w ogóle się w panu wzięło takie zainteresowanie?
Wbrew pozorom chorał gregoriański staje się coraz bardziej popularny. Już sam papież Benedykt bardzo prosił muzyków, aby przywracali ten śpiew Kościołowi na nowo. Jest on na pewno bardzo inspirujący w twórczości też kompozytorskiej. Michał wspomniał tu o Hildegardzie z Bingen. Jej twórczość też była podstawą do powstania jednego z moich utworów, który niedawno miał premierę z orkiestrą. Było to utwór na organy i orkiestrę na podstawie właśnie twórczości świętej Hildegardy, czyli na podstawie chorału tak naprawdę, bo święta Hildegarda napisała chorał. Myślę, że chorał jest dużo bardziej popularny niż wcześniej, na nowo się odradza i myślę też, że wielu organistów sięga po chorał, aby pobudzić swoją wyobraźnię i też rozszerzyć swój język muzyczny.
Jest pan również znakomitym organistą. Co pan sądzi o tym instrumencie, na którym wykona pan dzisiaj koncert, o organach w Kościele Mariackim w Legnicy?
Cóż, na pewno jest to instrument bardzo wszechstronny, czego dowód zawsze mamy na jesieni, gdy można tu wysłuchać na pewno fantastycznych koncertów w ramach Legnickiego Konwersatorium Organowego. Jest to instrument, który daje możliwości w zasadzie wykonawcze bardzo szerokiej literatury, pewnie od jakiegoś baroku, aż właśnie do współczesności, więc daje bardzo duże pole do manewru kolorystycznego i dynamicznego.
Pan już wielokrotnie grał na tym instrumencie, ponieważ jest pan gościem często konwersatorium organowego. Pan lubi grać na tych organach?
Oczywiście, no każdy ma pewnie jakieś swoje instrumenty, które lubi bardziej lub mniej, jeżeli występuje na różnych festiwalach, ale tak, Legnica jest na pewno, ten instrument jest bardzo inspirujący.